Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Conan Exiles, jest ze mną Plaga i Bladii.
Elo, elo!
Ano siema.
I idziemy dzisiaj do miasta metalu, czy coś tam. Chyba tak,
Ej, bo my
Tak, ogólnie
chyba...
tu...
tak. Spotkaliśmy się przed moją nową super ekstra bazą wypadową, gdzie Diabeuu pożyczył mi troszkę obrobionego metalu, dzięki temu zrobiłem elegancką studnię.
Wymiana handlowa.
Tą studnię będę mógł położyć na pustyni, dzięki temu będę mógł tam normalnie pobierać wodę, wszyscy będą szczęśliwi i będzie tam pozwoli mi trochę rozwinąć moją bazę wypadową, którą jeszcze nie mam i chcę zrobić na pustyni.
Dokładnie. W ogóle patrzcie na ten fenomen.
Dobra.
Bladii ma niewidzialne skały w domu.
Tak, tutaj już jest właśnie niewidzialne skały są, to się wszystkim podoba, co nie, fajna sprawa.
Hop!
Czy coś jeszcze chciałem wziąć ze
Wbijesz się na
Te
sobą?
balkon Bladeuszowi po
strzałki masz, Bladii?
A, tak, dam ci strzałki, już ci
niewidzialnej ścianie świata.
To chodź tu, powymieniamy się, ja mam dla ciebie to mięso.
daję. Dobra, już ci daję strzałki. To tak, proszę, Plagus dla
I ogólnie jest teraz bóg po tym ostatnim
I masz patyki.
ciebie wężowy drop.
update'cie, bo się nie da bukakę uzupełniać.
Dobra, tu masz strzałki tam ci dałem chyba.
I trzeba mieć uzupełniony przez
Gdzie one wypadły?
Gdzieś, co jest grane?
studnię.
Podnieś sobie te rzeczy, co tu leżą.
Gdzie wypadły te strzały?
Albo woda.
Że się wyrzuciłem przed chwilą. Halo, halo?
Teleportowały się strzały?
Może wpadły pod dom, nie?
Nie, tu są! Chyba leżą, to się... Torba na torbie po prostu. Nie. Gdzie kurwa one spadły?
Weź wybierz z tej torby, może zniknie.
Tu coś jest.
Ale z tej torbie niczego nie ma.
A to jest z nogami.
Jest pusta.
Co ty gadasz?
Co? Jak to możliwe?
Coś się zbagowało znowu. Kurwa, co jest grane?
Czekajcie, ja zobaczę.
Jest coś pusta.
Ty, no jest pusta torba, rzeczywiście.
Ej, co się stało?
Aha, to nam przepadły strzały i przepadło mięso.
No i nice.
Nie! O cholera. Nie, mięso mam, tylko nie mam strzał.
A tu jest jakiś woreczek.
Aha, to strzały przepadły. Gdzie jest woreczek?
Ale to się jakby wyparował.
Ale nie, to są robaki.
Co jest grane?
No dobra, ale to strzały to się zrobi po drodze chyba, nie? Czy to musisz ty na...
Dobra, strzały ogólnie się robi, tylko że strzały się robi za pomocą tego.
A patyki masz?
No nie mam patyków.
Dałem ci patyki. Aha.
Jak masz patyki, to mogę ci wszystko coś szybko coś zrobić.
No właśnie dałem ci 100 patyków razem z mięsem.
No to mi patyków na mnie było. Nie mam pojęcia, co się stało.
Aha, spoko.
No to nieźle. Let's go, baby.
Dobra, olać to. Ja mam swoje strzały jakieś.
Masz strzały?
Dobra, następnym razem ci zrobię.
No dobra, to we go. To we go.
No dobra, dzień już nastał. Myślę, że czas najwyższy wyruszyć w wyprawę.
I'm a Batman.
Ja biorę kilka potrzebnych rzeczy, które jest potrzebnych, żeby mi tam przetrwać w tych trudnych warunkach, jakim jest pustynia. I myślę, że możemy ruszać.
Trudny warunek, jakim jest pustynia.
No, tam jest trudno przetrwać, bo tam wiesz, bo wiecie, jaki jest problem na pustyni się okazało?
Tak jest.
Tam nie jest problem, że brakuje ci skały, metalu. Tam jest problem, że brakuje ci wody oraz drewna. Wbrew pozorom, tam w ogóle nie ma drewna na przykład.
No dziwo.
No. I na przykład idziesz i patrzysz, jak ładnie dorastające kłoda. <laughs>
I
I
Rąbnę ją.
taka dziewczynka ładna.
go ukłoda.
Ładnie dorastająca kłoda, let's go.
Dobra, proponuję zaatakować tą wioskę tutaj niedaleko. Oni są bardzo apetyczni.
Zróbmy rzeź, pewnie, że tak.
No. <clears throat> Jak to się mówi, nigdy, nigdy nie jest za późno, żeby jakąś rzecz zrobić.
Mam gdzieś rzeź. Nie mam co jeść.
Ostatnio wybiłem tą całą wioskę razem z dziećmi i matkami, więc jestem okrutny.
Go się nieś. O, no to idealnie.
Naprawdę?
Tak.
Jesteś potworem.
To w sam raz na raz.
Jestem potworem. No, dzisiaj zrobi to diabeuu.
Dobrze!
<laughs> Diabeuu, bierz ich!
Jesteś potworem, mówię ci.
Dobra, ja muszę... Energię mam mało.
Zabiłem ci dzieci. O.
Przestań wreszcie śnić. Nie jesteś już ojcem. Mówię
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 ci.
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 Jestem
Wyrżnąłem ci
<laughs>
potworem.
dzieci.
Horrorem.
Hehehe.
Ale sieka, ja cię kręcę.
A my byliśmy w tej wiosce kiedyś. To była ta, co rozkminialiśmy tak kupę czasu na live'ach.
Jasne, że byliście.
No to jest ta ze świątynią, nie?
Wszyscy tu byli już w tej wiosce.
Tak.
No.
Ty no pijana, Elżbieta. Poleciała gdzieś kwasioki.
Czy oni ze sobą walczą, czy co tu się dzieje?
A nie, on mnie bije w ryj! Dobra, ja go nie widziałem po prostu. Dobra, i wszystko się rozwikła zagadka.
No.
Bo się trochę przeteleportował tam w ścianę i ja mówię, o, coś jest nie tak. O, no to niezła szksynka. Halo, wy też macie takie lagi dziwne?
No, coś tak jakby zlagowane jest troszeczkę, co nie?
Widziała.
Też to zauważyłem. Ale działa działać, ale jest zlagowane takie troszeczkę.
No działa działać.
Takie przynajmniej mam wrażenie. Dobra, ja nie biorę od nich serc, bo w sumie... <gasps> Kurde, nie... Zrobiłem ser, zrobiłem sobie odtrutkę, nie wziąłem ich. No to geniusz po prostu.
O, przeżył?
Geniusz, geniusz zła.
No to słabo.
Pociąłem typa na pół, a on se wstał.
Dobra, wiecie co? Ja się jeszcze... Wy sobie tu powalcie chwilę, ja się w takim razie machnę szybko do domku, bo daleko nie mam. I wezmę sobie po prostu...
No, spoko.
I wezmę sobie po prostu ten. Przy okazji napiję się też, bo przed wyprawą się nie napiłem, a biorąc pod uwagę, że idziemy na pustynię, a mam uszkodzony, a bukłany są uszkodzone, że nie można ich napełniać.
Pustynię to tak średnio. To jest bukake, bukłake.
Dziury mają.
Bukłakę.
Ja idę pogadać z kosmitami. Bo to ja nie pokazywałem też na odcinku tego. A tu jest taka wielka ta.
Tak, tam można rozmawiać z kosmitami. Ja już rozmawiałem z Plagusem.
Tak.
Porozmawiaj sobie z nimi.
Dobrze.
Oni ci prawdę powiedzą.
Oni powiedzą, że w ściekach ktoś mieszka i trzeba...
Dokładnie.
Ja bym też z nimi rozmawiał już. Nie pamiętasz ich?
No rozmawiałem, no. Tylko że na live'ie, a nie na odcinku.
No. Tak.
A, no właśnie, nie na odcinku.
A.
A, wydało się, co
Ej, jest ten!
Nice.
nie?
Są napisy.
A co?
Napisy polskie w sensie?
Nie, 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 ale angielskie są napisy chociaż, bo wtedy to się tak średnio...
Aha.
A, wtedy nie było napisów. No nie było. Faktycznie. Teraz są. No to dobrze. Dobra. Mam troszkę odtrudek. No to teraz
A, ale się zacinają, także elegancko.
żaden wąż mnie nie ugryzie, bo takie mam odtrutki. No. Żaden wąż.
To nieźle, chciałem pokazać z napisami i tak dalej, ale się zacięły napisy i jest 2 na 10, także...
To nice otrutki. Aktualizuję. Uuu.
Ej, no musimy iść, kurde, do tych Strange Tunnels. The Sewers, tak zwane.
Dobra, zaraz idziemy wszędzie dalej, tylko ja już muszę do was dobiec. Jako że noszę dużo rzeczy, to moja stamina po prostu się kończy dużo czy szybciej.
I will wait for you, my friend.
Bo wziąłem wszystkie potrzebne rzeczy przeprowadzkowe, bo ja się tak, wiecie, jakby przeprowadzać, przeprowadzam trochę i wziąłem po prostu wszystkie przeprowadzkowe rzeczy, żeby nie nosić tego.
Słusznie.
<laughs> No.
No i dobrze.
Wiecie jak to jest, kiedy się nosi całą studnię w kieszeni. <laughs> Ej, tu się zrespiły osoby.
Rozumiem, rozumiem. A bo jak... No to gołje.
Sio stąd, sio stąd.
Odgarniasz je toporem po twarzy?
Ej, mam problem, bo się zacięło mi tarcza, mi się zacięła. To mi się zdarza czasami. O, dobra, działa już chyba.
Przemek.
Czasami mam taki dziwny bóg, że na przykład nie mogę bić, co nie?
Złaź z bębenka, bo się wujo wkurzy.
Co, nie możesz?
Że mam czasami taki dziwny bóg, że zacina mi się atak i nie mogę atakować, nie? Tak dziwnie.
Ja to tak mam zaraz po wyciągnięciu rzeczy, że muszę poczekać i dopiero.
No, czasami tak jest.
Nie.
Albo jak ci wytrąci niewolnik jakąś rzecz z ręki.
No, tak dziwnie.
Bo czasami też się zdarza, że ci wytrąca rzeczy z ręki.
Dobra, pokazałeś sobie z tym, pogadałeś sobie z tym bóstwem?
No, no, no.
No to idziemy dalej.
Oni ogólnie mówią, bo tam się też nie skupiałem na tym, bo już to kojarzyłem. Oni ogólnie mówią, że jest jakieś niebezpieczeństwo tam pod ziemią i że musisz w ściekach zabić jakieś tam super ekstra potwory.
Ścieki. Macie pozdrowienia od Rafałka.
Dzięki,
A, to
Uuu.
Rafałek.
dziękujemy, miło, miło nam. Pozdrowienia od Rafałka, zawsze.
Ej, a gdzie jest reszta? Bo widzę jedną osobę.
Gdzie jaka reszta? No idzie.
Diabeł. A Bladii za mną!
Bloody.
O, siema.
No ja tu jestem, spokojnie.
No się bałem, że się zgubiłeś w piachach pustyni.
Nie, ja znam tą kieszeń już jak własną kieszeń, już tyle razy tu wpadam na pustynię, że wiesz, ja już ją
Kieszeń jak kieszeń, go, let's go.
No.
pamiętam.
Jasne, jasne, rozumiem.
Co jakiś czas sobie po prostu przysiady robię, żeby odpocząć, bo taki jestem zmęczony życiem, że muszę ten.
Hyenas. Idziemy tutaj w górę, czy...
Tak, tutaj w górę.
Uważaj!
O nie, Hienus!
O nie, za tobą!
One są najgroźniejsze.
Dobrze, uratowałem ci życie. Nie dziękuję.
Dobra, walczyłeś kiedyś z skorpionami, panie diabeuu?
Dziękuję.
Walczyłem, walczyłem.
No, to uważaj, bo one zabijają.
A walczyłeś z kościelnym smokiem, gościu? A, walczyłeś, bo byłeś tam ze mną. Dobra, nieważne.
Tak, walczyłem.
Co za...
<laughs>
Nice.
Muszę przysiąść, to nie jest szybka kupa.
Lagencjusz.
Ja też sobie tutaj strzelę.
Oj, koniec świata. <laughs> No, ja też sobie walnę.
Dobra, i możemy biec. Chodźcie, powitamy się.
Kobito, że ty się nie wstydzisz w ogóle. Nie wstudzisz. A w sumie sukienkę masz tam, otworek leci.
Nie. No właśnie, mam sukienkę. Zresztą co to jest, jak ty inaczej to byś sobie wyobrażał? <laughs>
Majtki na bok i wiesz, kupa pod spód, nie? Let's go.
Może ten, może nie.
No, ej, ale nie wiem, czy wiesz, diabeuu, ta gra jest wzorowana na Gothicu. Tu na przykład magiczna bariera, myślisz, że skąd została wymyślona?
No przecież!
No. Wieża Xardasa?
Gdzie ja miałem rozum, gdy ja o tym nie myślałem? No rzeczywiście.
No. Patrz.
Tak mogło być. Może to jest ta dolina, ale później. Tam te wykarczowali lasy.
Ej, ale diabeł, zobacz, ile tam jest metalu za tą magiczną barierą, może się skusisz.
No i jest ten, Exile to jest wygnaniec, także...
Dużo.
A kim był główny bohater Gothica?
Wygnańcem, znaczy był przestępcą.
No. Wygnańcem.
Bocianem!
Gangsterem był. Był gangsterem i wybrańcem był też.
On został wkopany do kolonii przez...
Ej, ale one wyglądają te ogromne, co nie?
No.
Mafiozem był.
Wygląda, jakby cię urąbał tym głównym, co ma na plecach.
No przecież one wyglądają jakby miał takiego siusiora wielkiego.
To by cię zabił, nie?
Psz.
On wygląda tak, jakby cię miał przeciąć tymi szczypcami.
No, ale to wyglądało jakby... To nie, przecież to by zabił normalnie.
Ścipce.
Dziwne jest, że nie robią tego.
No. Jesteśmy dobre wojowniki, robimy uniki w ogóle.
Dobre wojowniki, no.
No, nawet nie czuję, gdy rymuję.
Ej, nie idźcie po tych ruchomych piaskach, bo zginiecie.
Jadem pluję na... O, no i dobra, na wuje. Się nie kreskuje jednak.
Nie czuję, jak rymuje, a diabeł na ciebie pluje, tak?
No.
To już mniejsze takie.
Tak, to są małe skurczybyczki. One są takie spokojne, luźne. Ogólnie to jest dosyć spokojna dzielnica, wbrew pozorom. Wydawało się, że jest niebezpiecznie, ale nie, jednak jest bardzo bezpiecznie.
Znaczy, czy atakujące skorpiony co sekundę można nazwać bezpiecznym miejscem? No nie powiedziałbym.
No wiesz, no zobacz jakie one są. One chcą się po prostu przytulić, co nie?
Nie jest źle, nie?
Znaczy to tak jak hieny to są.
Takie hienuski, co nie?
To ja bym z tymi wilkokłakami powalczył.
Miłe.
A widzisz, my tu byliśmy ostatnio i powiedzieliśmy sobie, że o nie, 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 koniec mapy, nie, nie, nie.
Dobra, idziemy dalej. Kto tak powiedział ostatnio? Chyba Plageusz.
Jak z plagą byliśmy, no.
Koniec mapy, a to dopiero początek.
A co?
<laughs>
This is the only beginning, my friend.
Dobra, muszę ten... Zaraz tu niedaleko moja baza jest wypadowa. To zaproszę was, ona jest jeszcze w budowie, co nie? Ale zaproszę was do środka.
Aha.
Będziecie mogli się ten...
To kiedy ty to zbudowałeś ją?
No och, no wiesz jak to jest. Tutaj macie trochę...
O, ile metalu, ja pierdzielę.
Tu macie, byłeś tu, diabeł, kiedykolwiek?
No, dzielnica metalowa.
To jest dzielnica metalowa, tu jest metalu...
Tam dalej jest jeszcze więcej.
No tu jest metalu od tego. No i właśnie tutaj w tych rejonach zbudowałem też domek, co nie? Znaczy domek, buduje się jeszcze.
No ale gitara się ma, brzeg.
O, to jest dzielnica metalowa, to jest tyle metalu, że starczy ci do końca życia.
O, on to tyle potrzebuje akurat.
No, luz.
O, widzę domek.
No taki.
Ja też widzę.
Taki mały, skromny domeczek.
No taki ten.
I dobra, to tutaj jeszcze nie byłem. Wow, wow.
No i tutaj właśnie jest to miejsce bez potworów, a dużo metalu.
No, widzisz?
Więc może tu będą wilkołaki.
Tak, tutaj w ogóle nie ma potworów. Tak normalnie. O, zacięło mi się, mam laga.
Ja też mam.
Ja też, ja też.
I tutaj w ogóle potworów nie było. Jak tutaj normalnie ten, nic, nic, zero potworów, naprawdę, ten okolica. I tutaj taki skromniutki domeczek, w ogóle drzwi.
Ej, ale to może jest tak, gdzieś tu może jakieś miasto jest czy coś, no bo to kurde...
Tam dalej jest miasto.
Idziemy do tego miasta zobaczyć?
Tak,
Mi się wydaje, że...
No tak, taki jest cel.
tam jest miasto węża.
Ale się ścina to miejsce, Boże.
Tam jest wężowe miasto, dobra. Poczekajcie. Ej, dziwna sprawa, bo tu było drzewo, a teraz go nie ma. I specjalnie
Bo postawiłeś dom i się nie respią drzewa.
Ale te drzewo było takie ogromne, które się nie da z tego wytegować, to nie, więc...
Aha, to...
Dziwię się, że zniknęło, szczerze mówiąc.
Może jednak się dało czymś go wytegować.
Tu masz jeszcze jedno...
Dobra, ja tutaj tylko studnię zrobię.
Jest Dom Bartek na górze, patrz, proszę.
Ej, czy po prostu studnię robię, tak? I ona działa, tak?
Here is the Dom Bartek.
Ej, i jak teraz napełnić...
Ona się zaraz zapełni wodą, trzeba chwilę poczekać.
Aha, okej. Dobra.
Idę polować na skorpiona, jak wy sobie tam gadacie.
Jest studnia. Dobra.
Ile tu jest... O, jest miasto, rzeczywiście, wow.
Tak, to jest miasto wężowego króla. I tam jest chyba kościsty smok, taki główny, tak mi się wydaje przynajmniej.
Nie, no ten główny smok jest chyba w tym mieście z tą, ze spaczeniem, wiesz?
Nie wiem.
A ten główny smok ogólnie kościsty to jest ten, którego wam pokazywałem. W tej arenie.
No gdzie jesteście?
No to jest...
Ja jestem w domku, w środku, na piętrze.
A, jo.
Ja jestem tam dalej, biję się z tymi hienami i tak dalej.
Nie jestem na piętrze, buduję właśnie sobie ten, swój domek, ozdabiam.
O, już ci się woda pojawia.
Jeny, ile metalu.
Tak?
Gdzie my się będziemy, Piotrek, chcieli to pobudować?
No nie wiem, gdzieś tutaj obok. Będziemy sąsiadami.
O, ja już patrzę, patrzę jak się ładnie... Chodź, chodź Plagu, zobacz, chodź tu na piętro na chwilę.
No.
Patrz jak ładnie się tutaj już rozbudowałem, co nie?
Ty, pasikonik!
Uuu. Narzędzia.
No, piecyk jest.
No to są te koniki polne.
A!
Tak, to są gigantyczne koniki polne, uważaj na nich.
One są mocne?
Trochę mocne.
Jak bardzo od 1 do 10 są mocne?
Sztabka stali.
We dwóch biliśmy.
2 na 10, co ty?
O! <laughs> No, prawie, prawie, prawie się dał nabrać.
Nawet mi nie strzelił.
<laughs> No dobra, i co, napełniła się już? I normalnie?
To niezły pasikonik.
Ej, nie, nie, dla mnie jest pusto cały czas. A nie, jest trochę.
Jest woda tam.
Jak się napić tej wody?
Na E. Już wziąłeś.
O, faktycznie. Nie, nie wziąłem, chuj.
Wypiłeś wszystko.
Nie wziąłem, nie wypiłem.
Zniknęła.
To jest grane z tą studnią, halo.
Musisz klikać bukłak, jak chcesz bukłak, nie?
No dobra, ale... Czekaj, bo ten jest pół...
Gdzie ten pasikonik drugi? A tam lata.
I znowu jest woda.
No faktycznie.
Już nie ma.
Teraz napełniłem bukłak, faktycznie, zadziałało.
Ej, ale ładne jest to miasto. Ej, chłopaki, idziemy tutaj?
To idziemy, nie?
Tak, to jest wężowe. Poczekaj na nas, bo tam jest strasznie silni i tam są silni ci.
Tak, idziemy prosto i w prawo.
Poczekaj, bo ja muszę się...
Oni mają te trójzęby, te takie fioletowe.
A to są typy?
Przehardkory są. No, tam jest cała wioska typów. I jeszcze żmije są, które cię kąsają i jadem
Ojojojojoj.
Ej, dziwna
walą.
Ale it's here ładnie.
sprawa, Plageusz, bo chcę się napić normalnie, po prostu wciskając E i nie mogę.
No.
Mogę napełnić bukłak, a nie mogę się napić.
Może się już skończyła woda, bo u mnie nie ma na przykład wody.
Ale cały czas się kończy. Co jakiś czas się pojawia i nie mogę się napić i znika.
No to pij z bukłaka.
Dobra, będę pić z bukłaka najwyżej. No dobra, mniejsza o to. W gruncie można napełnić bukłak. No a domek kiedyś dokończę, bo drzwi jeszcze nie ma i to jest problem.
No, mały problem.
<laughs> Ogólnie.
Taktyczne foto zrobione.
Ej, tu masz jakieś drewno, patrz.
Poczekaj, albo wiesz co, poczekaj, ja odłożę wszystkie pierdoły też do skrzynek. Takie, które nie będę nosić ze sobą.
You go here, guys, my friends.
Odniosę tylko tu wszystkie takie rzeczy, które nie będę ze sobą nosić, bo są zbędne. Które po prostu wziąłem, żeby tu były. Zapas jakiś taki drobny. I będzie gitara. Tak, tak, no. Teraz można... Teraz mogę iść na walkę. Pełen, praktycznie pełen ten, dobra.
To zapraszam, zapraszam.
No kiedyś tu się rozbuduje, co nie? Jestem już na dobrej drodze, bo jest studnia. Dobra, to idziemy.
Piotrek, widzisz to tam, gdzie jest dom Bartek? Obok domu Bartku, tak żeby go nie zepsuć?
No, ale tam na górę, myślisz, że się wejdzie?
No easy. To jest wejście.
Tam zaraz są obok te kolumny końcowe, nie? W sensie o to mi chodzi.
A, o to ci chodzi.
<clears throat> Tak, tu musicie uważać, bo tu dużo jest kolumn końcowych.
To może staniemy się hodowlę pasikoników zrobimy.
No, w każdym razie, jeśli chodzi o drzewa, ej, odwróćcie się na chwilę.
No.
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 Jeśli chodzi o drzewa na pustyni, to są takie. Tutaj, dorodne, dorodne drzewka.
A, cały las.
A, no to niezły las.
<laughs> Dorodne drzewa na pustyni.
Cały las drzew.
Nie, no tu masz jakieś 3, 4.
<laughs> Nie, no tu są, śmieję się, ale ogólnie jest ich tak drobny trochę, co nie?
Tu jest taka oaza jakby trochę, nie?
Dobra. I to jest właśnie Wężowa Dolina. A właśnie, poczekajcie, ja save'a przecież mogę zrobić tam.
Kto zabił lejenie?
Jest hardkorowa dolina.
Zaczekajcie chwilę.
To jest hardkorowa.
Pewnie pasikonik zabił jelenia.
Pasi.
Pierdzielony, ja już jednego pasikonika urżnąłem tutaj przecież.
Tak, to są pasikoniki.
Pasikoniki są takie 2 na 10, bo one cię nawet nie trafiają.
Poczekaj, zrobię save'a. Save pointa zrobię.
Screenshota raczej, tak?
Nie, on sobie zapisze spawn na łóżku.
Ja się zapiszę, bo ja mogę tu łóżko się zapisać.
A, ty dziadu.
No, przebiegę. Ja wam w ogóle proponuję śpiwór zrobić i zrobić właśnie taki zapasowy spawn point.
Długo śpiwór?
No, gdybyście...
No właśnie, zrobię sobie tu śpiwór.
Nie, bo jak wydedniecie, to musicie biegnąć przez całą mapę, co jest mega irytujące, biorąc pod uwagę, że tutaj naprawdę można zginąć.
To może diabeł tam na skale obok, tam tu. O, żeby nas nie zeżarły, jak się zrespimy, jakby co.
W sumie to jest dobry good point.
O, tu za skałą można ciapnąć. Jelo.
Czekaj, where is sznurek? Kowal tam jest jakiś, to jest kowal...
To jest cała wioska, ziom.
Janek Kowalski normalnie.
Gdzie jesteście? Bo nie widzę was. A tam stoicie, tak?
Pod wejściem.
Uwaga, hiena do kogoś biegnie.
Wiem, do mnie.
Tak, i to jest
Ciężko
Gdzie ty jesteś,
właśnie...
się stawia.
Plaguszu?
Tu, pod skałą. Się wrócisz trochę.
I ta cała wioska diabeuu to jest wioska tych wężowych władców, co nie?
Dobra, widzę.
W sensie, gdybym ja na przykład szukał kapłana i to jest, i
Ej, to łapiemy kowala stąd, Piotrek.
No.
też, i tutaj można też kapłana złapać, tego wężowego.
O, to kapłana chyba bym wolał, wiecie?
Tak, oni są ten, tylko jest problem, no daleko, wiadomo, daleko jest to, by się długo musieli ciągnąć, więc to jest ta sprawa.
Zachodzi na obiekt lub element coś tam.
Jesteście gdzieś tu w krzakach?
Oj, pasikonik morderczy mnie goni.
Zgubiłem was, a gdzieś tam biegniecie, jesteście tu.
No i chuj, zwiecha.
Ja jestem tu przy skale. Kogo tu widzę?
No widzę.
Led, yellow.
Siemanko, gdzie jest diabeł? Zgubiłem go.
A bije się z pasikonikami.
A, zwiechę ma gdzieś tam podobno. A co to za ten zwierzak? Pa, widziałeś go?
Gdzie ty jesteś?
Ten tu.
To jest łoś.
Wow, rzeczywiście
To jest
<laughs> Ej!
jeleń.
łoś? Pokażcie mi go.
<laughs>
Patrz, nie łosica, tylko ten łoś normalnie.
Tak, łoś, łoś.
Ale fajny.
Jakiś ty ładny. Me!
Ej, tak czy siak, patrzcie, tutaj jakieś... Ej, tam wieża jaka fajna jest daleko, co nie widzicie to też tą wieżę tam daleko?
To co, wbijamy? Bo tak czekamy?
No ja nie...
Wbijamy przez miasto główne, czy tu bokiem idziemy?
Postawiłeś gdzieś ten? Ten śpiwór?
Tak, chodź ci pokażę gdzie.
Oła. Czekaj, bo mnie bije ten.
Idziesz?
No.
Chodź, tutaj.
O, słychać tego kowala, ja go chcę mieć tak bardzo mocno.
A gdzie tylko słychać tego kowala? Ja nie słyszę tego kowala.
Jak ja podchodzę pod mury, to słychać go tak ostro, jak bije. A tu żeś się zakamuflował. Dobra, go. Dobra, jestem.
Behind the skały.
Spawn point updated.
No dobra, to co, idziemy głównym wejściem czy bocznym?
No, go głównym!
No.
Jak na Hogwart.
No dobra, głównym.
Wjeżdżamy, harmider.
Ostatnio zginąłem, jak byłem na głównym wejściem, więc polecam to wejście.
Bardzo fajne.
A z kim byłeś?
Z Plagusem.
No, nie byłeś ze mną, gościu.
No wiem, że nie byłem sam, dlatego ty będziesz naszym tankiem.
Tak to ja.
Jaki ty masz level tankera?
Dlatego ja padnę. Ten, fajny.
57? No to super.
Ale nie ma ich, patrz.
Też se dodam.
Na wejściu.
Jest spokojniej teraz, bo tu...
Wow, cisza i spokój.
Nie, są węże, są węże.
Ale byli przed sekundą.
Żmije. Ale na wejściu ich nie ma, wcześniej byli łucznicy, do nas palili.
Są węże. No nie ma, ale są żmije, no nie ma. No bo ich zabiliśmy wcześniej, to oni przecież się nie respią.
Strzelaj do tych żmij.
A, zabijaliście, to ja nie zabijałem.
<laughs>
Ja też nie zabijałem.
Nie no, ale wtedy jak plaga, wtedy jak samą plaga byłem, to zabiłem ich.
Nie, ale byli.
A, no.
No, to przecież oni nie wiem, kilka razy mieliby być?
Byli wcześniej. No to tak, jak człowieka zabijesz, to przecież on znika. No co ty głupi jesteś, Plaga?
No.
No tak, no, taka gra, nie?
No właśnie, Plaga, co ty jesteś?
Chcesz, Piotrek, otrutki?
<laughs> Nienormalne jakieś.
Drop.
No możesz dać.
Pode mną są.
Ej, zobaczcie, tu chyba jest jednak woda.
Żmija zabija nieboszczyka, ale ładnie.
Ej, ludzie, tu jest chyba normalnie oaza taka. Zobaczcie, na dół jest woda. Ej, chodźcie tu niżej trochę.
Wow. Tu są normalnie drzewa. Można tu spać. Znaczy dom robić.
Ej, zobaczcie, jest woda.
Jak to ładnie!
Żmije, uważaj!
Widzę też Miki. Jesteście tu gdzieś za mną? O kurde, ale mnie
No, jestem, jestem.
Jakie ładne to miasto jest!
utegowała.
Wieśniaki dalej są.
No są tam daleko. Ej, zobaczcie tutaj.
Jakie ładne.
Ej, ale tu chyba, patrzcie, jest normalnie woda i normalnie się możesz się napić, co nie? Ej, kurde, od czegoś oberwałem mocno, nawet nie wiem od czego.
Się z Cześkami bijesz?
Gonią mnie!
O, o. Ty ma trójząb, fighter. To jedynka jest.
O kurde. Uważajcie, tu są silni, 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 którzy...
No nie, fightery jedynki, a jakie mają zbroje?
Snakes Strikes. I metal z nich leci. No w sumie to wszędzie jest metal.
No, jakby tak, jakby ci metalu brakowało. Kurde, jeszcze żmija na dokładkę.
Żmija z... nie wiem. Przestańcie się teleportować, chamy. To jest naprawdę niemiłe. O ty, Cześku. Mnie? Swojego pana? Ile? Ale po 50 z nich metalu leci. Wow.
Ej, wiesz co? Nie działa na mnie teraz w ogóle mięso plageuszowe.
Jak to?
No nie działa. Chyba nie mogę teraz tego...
Uważaj na żmiję.
Po jakimś update'cie chyba nie mogę tego jeść. Bez jaj.
Może teraz już się nie da tak, że się wymieniasz rzeczami.
Nie, no u mnie działało. Przed sekundą jeszcze.
Ale może dlatego, że to jest mięso z innego tribu.
<clears throat> Nie, no raczej... Raczej nie, mówię ci.
Albo jestem... No cholera jasna, no kurde nie działa, no jeszcze
Się
Może coś się
raz użyję.
pozdrowienia.
zbugowało po prostu. Dzięki, dzięki.
Oczyszczone mięso i nie. Nie działa na mnie. Gdzie jesteście? A tam poszliście. Ja muszę tu być mega ostrożny, na mnie po prostu w świecie to mięso nie działa.
A, użyłem antidotum, no to nieźle, Bartek. Ej, rzeczywiście, mnie też nie leczy.
On teraz tylko leczy chyba wężowych tych kanibaliów, wychodzi na to. Mamy
Więc teraz tylko ciebie, Piotruś, leczy.
No.
Aha, no to nice aktualizacja.
No to taka aktualizacja, która trochę może utrudnić nam zadanie. Dlatego, może dlatego ty nie mogłeś używać też, czyli super, czyli rozumiem, że ty nie możesz używać na przykład wężowych strzał, co nie? No to...
To chyba będzie się trzeba zamienić, Piotruś, i ty będziesz musiał wziąć chyba seta, no to wychodzi.
Nie, no może tak. No, a ty tego. To nice.
Chociaż ty możesz robić strzały, ale nie no, powinienem móc z nich strzelać.
No ale ty nie
Przecież ja ich nawet nie podniosłem, one po prostu zniknęły.
Nie wiadomo, zobaczymy.
To ty byś je mógł podnieść, nie?
No w sumie racja. Uwaga, idzie na was kilku.
Ale no to by było bez sensu wtedy. O!
O kurde, ale laguje, laguje okropnie.
O, w dupiu.
Wow.
Panowie i panie.
Uwaga, ten z trójząbem jest silny.
Jest tam, mamy smeltera, jest kowal, jest kowal, jest kowal, jest kowal, jest kowal. Piotrek, tak żebyś nie zabił kowala, bo jest kowal tam. Ty też. Ale łapiemy tego kowala w końcu, czy nie w sumie? Bo nie wiem, czy go dociągniemy.
Nie, no po teraz kiedy indziej go złapiesz.
Teraz to nie bardzo.
No przecież byś...
Jezu, ile sobie ich na klatę ściągnąłem.
Musisz, potem będziesz musiał ich ciągnąć. Dobra, idę ci. Kurde, ale mam lagi, co nie?
No ja też mam. Teraz mam w ogóle miecz niewidzialny w ręce, także nice.
Pomogę ci troszeczkę.
Nie mogę nim bić.
Dobra, ujebałem tego kowala, więc nie będzie zbierania żadnych kowalów.
No spoko, spoko, spoko. Ja nie mam czym atakować, no pokaż się mieczu. Co to ma znaczyć? No mam niewidzialny miecz w łapie.
Najlepiej to jest, jak jedna osoba odciąga, a reszta walczy wtedy.
No, dobra, pokazał.
Bo...
Mam laga, jak mnie zabije, to przypał.
Osłaniam cię trochę, ale...
Padnę.
Odciągnąłem troszeczkę ich od ciebie, wiesz?
A ile? No ale i tak padnę.
Ale ktoś ciebie strzela, wiesz? Z daleka to jest.
No dobra, to po ptokach.
O kurde, a wow! Ale oberwałem.
Mam laga.
Zabiłem obu.
Masz? A bije mnie coś teraz?
Żyjesz, nie, nic.
Uff.
Nie mogę ten...
No mam pewnie mnie wyjebie z serwera, także nice.
Kurde, ale masakra, że nie mogę się leczyć, to jest najokropniejsze. Że leczenie plageusowskie nie działa. Będzie trzeba...
No, strasznie słabo.
Jak się robi te mikstury z aloesu?
O! Coś się odcina.
Aloes i wrzucasz do kociołka.
I po prostu.
Coś słyszę. Słyszę jakieś dźwięki, ale no dupa cycki, mam ścinę.
Tylko do tego specjalnego kociołka, niezwykłego tam.
Który to jest specjalny kociołek?
No, taki na wyższym poziomie jest, taki na
O!
Aha.
ognisku taka metalowa konstrukcja.
Będę musiał zrobić.
O, przeżyłem. Dobra, jestem. Odwiesiłem się.
O, jakaś notka była śmieszna.
Idealnie.
Ale zniknęła mi. O, przeżyłeś, bo cię osłanialiśmy, ten diabeł.
Strasznie! No i dobrze, dobrze, bo ja mam takie zwiechy, znowu mam zwiechę. O, już się odwiesiło.
Kurde, najgorzej jest, że fajnie, fajnie, tylko że niestety plageuszowe mięso nie działa i to powoduje, że jest o wiele trudniej.
No. Ty, no próbuję grzebać w czymś, nie mogę.
Dobra.
A bo się pojawiają szczanki, Boże, dobra.
Dobra, idziemy trochę poplądrować.
No idziemy, idziemy. Idziemy zwiedzić to miasto w ogóle.
No, fajne miasto.
O, w sumie, czemu nie?
Może będą jakieś skrzynki tutaj.
Może będą. Podobno tu są bardzo dobre itemki w skrzynkach, tak słyszałem.
A, to w tym mieście.
O, jest kowal.
No.
Ale skrzynki nie ma.
Ktoś...
Następny?
Tak, tak
Znaczy w sensie stanowisko kowala, nie?
A, no bo to jest ten, którego zabiliśmy.
mi też widzowie mi pisali, że to są bardzo dobre skrzynki właśnie.
A mi się wydaje, że to jest, chodziło o to miasto ze spaczeniem.
Tak ten. Nie, nie. To jest to miejsce jak nic.
Spisali, że w tym miejscu ze spaczeniem, nie?
To mali.
Bo wiesz, z tego odcinek robił, nie? To wiesz, może...
Musimy ich powoli, na pewno nie idźmy na hardę.
Nice, łatwo idą. Tam jest wyjście drugie, patrzcie.
Tak, oni są cięcy, oni dużo biją tylko, nie?
Tak, oni są cięcy, tylko że jak zaatakuje was 10, no to wtedy jest dopiero problem, co nie?
Oaza, można się napić.
Można się napić, to fakt.
Ja mam fulla, no.
Ej, chodźcie gdzieś tam głębiej, bo tam wygląda na bardzo fajne miejsce.
No, to chodźcie dookoła, nie?
Dobra, ja to muszę was przez was pilnowane, bo to jest nowy teren i będzie mi lagować strasznie.
No to trzymaj się z tyłu, byleby nie agrowali na ciebie, nie?
No, u mnie to w ogóle plagusz lata, plaga się teleportuje.
Będzie okej.
Mogę trochę więcej wziąć metalu do naprawienia tego mieczyka.
Ciemno się robi.
<clears throat> No to co, rozbijamy gdzieś obóz.
Jakby tu wejść, widzicie? To jest jakby jakieś takie mniejsze osiedle.
Jest. To jest chyba dzielnica handlowa. <laughs> Tak mi się wydaje. Jak znam te rejony. To jest dzielnica handlowa.
No, tak wygląda trochę.
Wejdźmy sobie tu na pagórek.
Uważaj na magiczną barierę.
A jakieś typy są tutaj po prawej.
Nie, tu magiczna bariera jest daleko, daleko. Tu jest idealne miejsce.
O, faktycznie. Ej, patrz!
Ej, patrzcie, to jest idealne na bazę, idealne miejsce.
No. Sponio.
No, ładne miejsce, muszę przyznać. Byście mieli wtedy. Fajne.
Tylko że troszkę groźne. <laughs>
No, znaczy nie tyle co groźne, co nie ma drewna. To jest największy przypał chyba.
Nie ma drewna. Jest drewnem to
No, ale masz
Znaczy jakby sobie...
nie no.
kupę wieśniaków pod domem.
Ale boki... No właśnie o to chodzi, że masz dostęp do tych wieśniaków.
Tak, tutaj byście mieli nawet nie takie złe miejsce. Dobra, chodźcie tu wzgórzem.
Bardzo fajne.
Ej, patrz jaki mur.
A, bo my wyszliśmy z miasta już.
No.
Niby.
No tak, tak, tak.
To jest trochę poza miastem. Gdzieś tam chyba głębiej pójdziemy.
Aha.
Czy idziemy wzdłuż tego pustyni, czy tutaj wchodzimy?
Nie no, ja bym wszedł do miasta. Tych
Mi się
Dobra.
skrzynek poszukać, nie?
wydaje, że moglibyśmy zakończyć odcinek tutaj, Bladeuszu, i oj, kobra goni.
Ej, patrzcie, a tu jest jakiś ten, koło bólu. Może tam wejdziemy. Bo jest jakiś dziedziniec i w tym dziedzińcu jest koło bólu. Że będą jakieś itemy fajne.
Teraz zobaczymy.
Tylko że no teraz będzie zaraz noc i nic nie będziemy widzieć za sekundę.
No, nic nie będzie widać.
No to wiem.
Dobra.
Dobra, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku, Bladeuszu, jakby
I są skrzynki tam. Dwie skrzynki obok siebie leżą.
Dobra, to po prostu tym akcentem zakończymy.
się wydaje.
Elo, elo. Poczekamy, jak się trochę rozpogodzi, bo jest ciemno.
Tak, trzymajcie się, a w następnym odcinku idziemy po skrzynki.
Dokładnie. Elo, elo.
No hej.
Siemano, no hej.